Zazwyczaj jest tak, że u koni wyścigowych pierwsze imię musi być, litera musi być taka sama jak w przypadku matki.
Litera.
Mama się nazywa Ukajali, <laughs> więc jest uczytelka tańca.
Mhm.
Taka czeska piosenka, po prostu tak jest. No, takie niespotykane to imię i dziwne. Wszyscy mówią, gdzie ten koń z takim dziwnym <laughs> imieniem i mówią nauczytelka czy uczytelka.
Mhm.
To, co zakładamy na głowę konia, to jest ogłowie, zwane również tranzelką. Na wyścigach bardzo często właśnie spotykamy się z takimi ogłowiami różnych kolorów, ponieważ jak widać często one bardzo pasują do barw i kurtek, w których są ubrani dżokeje, więc jest kolorowo. Tak, to co ma konik w pysku, to się nazywa wędzidło. Dzięki temu jeździec ma z koniem kontakt i jest w stanie nim odpowiednio kierować. Kręcało. Teraz będziemy zakładać siodło. Pod siodło zazwyczaj zakłada się jakąś gąbkę bądź coś, co leży po prostu pod ścierką, żeby nie zakładać gołego siodła na grzbiet konia, żeby to siodło się również nie zsunęło podczas wyścigu. Zakładamy ścierkę. I siodło. Siodła wyścigowe z reguły są bardzo małe, bo są po prostu lekkie. Takie siodło z całym sprzętem, czyli dodatkowymi paskami takimi jak popręg oraz obergurt, strzemiona i puśliska, waży około kilograma. Ponieważ jeźdźcy muszą być lekcy, z całym sprzętem muszą ważyć te 50 parę kilogramów. Często jest tak, że po prostu siodła są jak najniższej wagi. Siodła przeważnie, siodłanie konia przed gonitwą należy do obowiązków trenera. I to trener jest odpowiedzialny za odpowiednie posiodłanie konia. Jeżeli podczas gonitwy coś by się wydarzyło, czyli siodło by zjechało bądź cokolwiek innego, to trener ponosi za to pełną odpowiedzialność. Pasek dodatkowy, który właśnie zapinamy, i jąderka tak w bok.
To jest tak zwany obergurt, który zakłada się dodatkowo na te przede wszystkim małe siodła i zapina, żeby siodło właśnie nie zjechało, żeby uniknąć tego podczas wyścigu. Bo to się niestety często zdarza. Przy tak małym siodle często zdarza się, że dochodzi do tego, że siodło przesuwa się do tyłu, do przodu bądź na bok. No i w ten sposób wygląda koń przygotowany do wyścigu. Czasami w przypadku koni wyścigowych stosujemy tak zwane szelki. Je się zakłada właśnie w ten sposób przez głowę konia. I one tutaj są na szyi, na wysokości kłębu. Tutaj trzymają z przodu konia klatkę piersiową. Tutaj natomiast przyczepione są do siodła, do popręgu. I to zapobiega temu, żeby to siodło się zsuwało podczas właśnie gonitwy. Warto to założyć szczególnie na konie szczuplejsze, ponieważ żeby uniknąć właśnie tego ślizgania się siodła.